Znaczy na początku pandemii było źle. Było źle. Pierw myśmy miały przestój, nie jeździły, nie działały ekipy wyjazdowe. Potem zaczęliśmy jeździć i był przestój. Rzeczywiście ludzie tak się trochę obawiali przychodzić. Ale teraz już ruszyło wszystko i myślę, że jest nawet ta sama ilość, ewentualnie mniejsza, bo są wakacje, wiadomo, więc dawcy wyjechali. Ale już nie zauważamy jakiegoś takiego strachu czy niechęci. A jeśli chodzi o potrzebność krwi, no bo krew jest bardzo potrzebna zawsze.
Kiedyś oddawałam, jak była młoda, ale potem przestałam i zdecydowałam się, że komuś może pomogę.
Myśli pani, że to może komuś uratować życie?
No na pewno, nie? Zapisałam się też na dawcę szpiku. Przyszło pozytywne, że mogę i cieszę się z tego powodu, że może akurat kiedyś się nadarzy, że pomogę.
Czy tutaj dużo osób przychodzi? Jak to wygląda?
Znaczy my jesteśmy w Świętochłowicach raz w miesiącu. Trudno powiedzieć, bo to jest tak, że w niektórych miejscach jest w jednym dniu dużo, a za miesiąc na przykład przychodzi garstka. Ale są jednak stali dawcy, którzy tutaj przychodzą i czekają na nas. I też jest dużo pierwszorazowych. Na przykład dzisiaj bardzo dużo osób podjęło pierwszy raz próbę udaną. Także przychodzą ludzie.